Montujesz coraz więcej wymienników w nowoczesnych kotłowniach? Szukasz sprawdzonego urządzenia? Ten film jest właśnie dla Ciebie. Chciałbym przedstawić Ci model wymiennika S B Termo Solar produkowany przez Kospel i omówić jego zalety. Oczywiście Kospel ma w swojej ofercie całą paletę wymienników ciepłej wody użytkowej, które znajdziesz na naszej stronie w w w kropka kospel kropka p l. Teraz jednak chciałbym skupić Twoją uwagę na tym jednym modelu. Jesteś gotowy? To zaczynamy. Spójrz. Przedstawiam Ci głównego bohatera dzisiejszego odcinka, wymiennik S B Termo Solar. Jest to urządzenie, które pozwala na połączenie z dowolnym kotłem, na przykład elektrycznym, oraz instalacją kolektorów słonecznych. Wymiennik zawiera dwie wężownice, które jeśli nie posiadasz kolektorów słonecznych, możesz oczywiście podłączyć na przykład do dwóch kotłów. Zwróć proszę uwagę na jego najważniejsze zalety. Po pierwsze, zaawansowana technologia produkcji. Mam tutaj na myśli automatyzację, która gwarantuje nam pełną powtarzalność i precyzję wykonania. Jednorodna warstwa powłoki emalierskiej o odpowiedniej grubości praktycznie całkowicie zabezpiecza nam zbiornik przed korozją. Po drugie, bezkonkurencyjna jakość. Produkty wytwarzane są z wyselekcjonowanych gatunków stali, dostarczanych tylko przez sprawdzonych dostawców. Każdy wymiennik przechodzi przez stuprocentową kontrolę zarówno szczelności, jak i jakości powłok emalierskich. Tutaj przy okazji uwaga. Aby zachować pełny okres gwarancji na urządzenie, nie zapominaj o wymianie anody magnezowej co każde osiemnaście miesięcy eksploatacji. Taka anoda powinna być wizualnie sprawdzana przynajmniej raz w roku. Teraz przejdźmy do specyfikacji technicznej. Wymienniki S B Termo Solar produkowane są w pojemnościach od dwustu do tysiąca litrów. To bardzo szeroki wachlarz. Między poszczególnymi pojemnościami występują drobne różnice konstrukcyjne. Spójrz. W wymiennikach o pojemnościach dwustu litrów króciec do wkręcenia grzałki umieszczony jest w połowie wysokości. W przypadku większych pojemności króciec grzałki umieszczony jest również w połowie. Natomiast przy tych pojemnościach, mam na myśli dwieście pięćdziesiąt litrów i większych, znajduje się w zbiorniku otwór rewizyjny.
Po zastosowaniu opcjonalnej flanszy z otworem pod grzałkę masz możliwość montażu w takim wymienniku nawet dwóch grzałek. Możesz wybrać odpowiednią dla Ciebie moc grzałki w zakresie od jeden przecinek cztery do cztery i pół kilowata. Pamiętaj tylko, że grzałki jeden przecinek cztery, dwa i trzy kilowata zasilane są napięciem dwieście trzydzieści woltów, natomiast grzałka cztery i pół kilowata potrzebuje napięcia trójfazowego, czyli czterystu woltów. Dzięki regulowanym stopkom łatwo wypoziomujesz zbiornik. I jeszcze kilka danych, które mogą być Ci potrzebne przy doborze wymiennika. Zobacz. Powierzchnia wężownic wynosi odpowiednio od zero przecinek siedemdziesiąt pięć do trzy przecinek czterdzieści pięć metra kwadratowego. Moc wężownic to odpowiednio od dwudziestu dwóch do osiemdziesięciu dziewięciu kilowatów. Pamiętaj, że w razie potrzeby możesz połączyć obie wężownice i uzyskać dużą powierzchnię wymiany dla jednego źródła ciepła. Wymienniki S B mają średnicę od pięćset dziewięćdziesiąt pięć milimetrów przy pojemności dwustu litrów do tysiąca dziesięciu milimetrów przy pojemności tysiąc litrów. Chciałbym, abyś zwrócił jeszcze uwagę na izolację. W przypadku tych wymienników grubość izolacji kształtuje się na poziomie od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu milimetrów. Litera R oznacza izolację rozbieralną. Będzie to oznaczało, że możesz w prosty sposób zdjąć izolację ze zbiornika. Przy wymienniku o pojemności dwustu litrów w tym miejscu zobaczysz litery N R, które będą oznaczały izolację nierozbieralną. Zdejmowana izolacja może być bardzo pomocna, zwłaszcza przy dużych pojemnościach, które musisz przenieść przez węższe otwory drzwiowe. Masz pytanie dotyczące tematu? Zaciekawiło Cię coś? Napisz w komentarzu.